Piotruś Pierwszak. Napisała Mieczysława Buczkówna. Tornister. Mam już tornister. Nie ze skóry, tylko z dermy, ale pachnie jak skórzany. Całe szczęście, że wczoraj poszliśmy go kupić, chociaż tata mówił, że nie ma co się śpieszyć. Ale trzeba było się śpieszyć. Ta pani, co nam sprzedawała, powiedziała, że to już ostatni z takich, jakie mi się podobały, ze schowkiem na śniadanie, zasuwanym na zamek błyskawiczny. Taki sam ma Adam. Nie chciałem innego. Pokaż no ten tornister, poprosił tata wieczorem, kiedy siedzieliśmy wszyscy w kuchni po kolacji. Trochę za duży. Cóż ty w nim będziesz nosił? Książki, zeszyty, pióra, ołówki. Obraziłem się trochę na tatę. Przecież będę chodził do szkoły, a nie do przedszkola. Pobiegłem do swojego pokoju i ostrożnie, żeby nie obudzić Ewy, mojej młodszej siostrzyczki, wyjąłem z półki kilka książek. Misia Puchatka, książkę o byczku Fernando i kaczkę dziwaczkę, bo książek szkolnych jeszcze nie mam. Zrobiło się prawie ciasno w moim tornistrze. Jakoś go założyłem. W przedpokoju przejrzałem się w lustrze. Wyglądam jak prawdziwy uczeń. Brakuje mi tylko jeszcze tarczy i worka na pantofle. Będę sobie szedł i wymachiwał workiem na wszystkie strony. Spróbowałem szalikiem. Piotrusiu, zostaw mój szalik, poprosiła babcia. Oj, nic się temu szalikowi nie stanie. Wszedłem do kuchni. Tata pomagał mamie zmywać naczynia i znowu nie włożył fartucha. Mama nakrzyczała na niego, był zdenerwowany i nie chciał patrzeć na mój tornister. Nie widziałeś, tatusiu, z książkami? Prosiłem. Zrobiłem parę kroków i pokazałem, jak ładnie grzechoczą książki w tornistrze. Tata wcale nie zwracał na mnie uwagi. Oczywiście oliwą z talerzyka splamił sobie spodnie. Wycierał plamę ukradkiem, starając się, żeby mama nie zobaczyła. Ale mama, choć zajęta przebieraniem jagód, zaraz spostrzegła. Ścierką do naczyń? Zawołała ze zgrozą. Tata prędko zabrał się do mycia widelca i z udanym zdziwieniem spojrzał na mamę. Zaczął opłukiwać drugi, a tu woda chlup na spodnie. Na szczęście tego już mama nie zauważyła.
Mówiłam, żebyś włożył fartuch. Kto widział ścierką do naczyń wycierać plamę? W tej chwili rozległ się brzęk. Tata stał chwilę nad rozbitą szklanką, potem zaczął zbierać szkło, mrucząc. Ta suszarka jest do niczego, naczynia się nie mieszczą. Dobrze, że tylko jedna. Chciałem mu pomóc przy zbieraniu szkła. Już lepiej stąd idźcie, rozgniewała się mama i wyrzuciła nas. Chociaż chciałem pomagać przy tych jagodach. Babcia przyrzekła, że będę pomagał robić sok. Idziemy, idziemy. Tata popchnął mnie w kierunku drzwi, starając się, żeby mama nie zobaczyła tych pochlapanych spodni. Mrugnął na mnie, żebym nic nie mówił. Widocznie nie jest zagniewany. Kiedy przyszliśmy do pokoju, poprosiłem, żeby mi poczytał Puchatka. Niedługo sam już sobie będziesz mógł czytać, westchnął tata, ale obiecał, że poczyta. Poszliśmy do łazienki, żeby wywabić tę plamę. Zachlapanie od wody już wyschło, tylko to miejsce, gdzie tata wycierał ścierką plamę z oliwy, nie chciało wyschnąć. Przypomniałem, że babcia ma taki płyn do wywabiania plam, ale tata nie pozwolił mi iść do kuchni. To najlepiej ręcznikiem, wystarczy umoczyć w gorącej wodzie, poradziłem. Babcia weszła do łazienki i spytała, po co bierzemy Ewy ręcznik. Skąd mogłem wiedzieć? Nie wisiał na swoim miejscu, tłumaczył się tata. Taki tu bałagan. Babcia się obraziła i powiedziała, że właśnie przyszła robić w łazience porządek, bo Ewa nareszcie zasypia i może byśmy sobie poszli, bo musi jeszcze prać. A potem ja do mycia. Pobiegłem za tatą. Nie wiem, czy to zejdzie, powiedział do mnie. Ja też nie lubię nosić fartucha. W przedszkolu musiałem i to taki jak dziewczynki. W szkole też będziesz musiał, zauważył tata i tarł plamę chusteczką. Na razie plama zrobiła się jeszcze większa. Szkolny fartuch to co innego. I czapkę będę miał, i tarczę. No pewno, że co innego. Zaczniesz pracować. Uśmiechnął się tata, bo plama stawała się trochę mniej widoczna. Jak to pracować? Nauka to też praca. I czytanie? I czytanie. Nauczyć się czytać to też praca. Jakbym umiał, to bym sobie sam poczytał. Obawiam się, że nic już nie będzie z mojego Puchatka.
Tata kazał mi powiedzieć, czy plama wysycha. Prawie nie było jej widać. Wyjąłem z tornistra książkę. Tata siadł w tym krześle, gdzie zawsze siedzi przy czytaniu. Kiedy Ewa była mała, spałem u taty w pokoju i tak się przyzwyczaiłem, że nie mogłem zasnąć, jeśli tata nie poczytał mi trochę wieczorem. Najbardziej lubię Puchatka. Mogę słuchać sto razy i znam już prawie na pamięć każdą stronicę. Ułożyłem się na tapczanie. Zasypiasz? Usłyszałem nagle głos taty. Nie zasypiałem, tylko tata się chyba pomylił, czyta inaczej. Kiedy prosiaczek spotkał się z Kłapouchem, gdy nazbierał dla niego fiołków, co zobaczył? Kłapouchy bawi się patykami, z których zrobiło się duże A. I kiedy Kłapouchy zapytał, czy wiesz, co to znaczy A, maleńki prosiaczku? Powinien przecież powiedzieć tak jak zwykle. Nie, Kłapouszku, nie wiem. A tu nagle prosiaczek otwiera swój tornister i wyjmuje dwa zeszyty. Najpierw nie może znaleźć tego, który jest w linię, bo w zeszycie w kratkę są rachunki. Wreszcie znalazł zeszyt, w którym na pierwszej stronie uczył się pisać A. Umiem pisać A. To takie kółeczko z laseczką, zawołał. I nagle na całym tapczanie pełno było napisanych liter A, takich, jak mi pokazała babcia, zanim mama mi powiedziała, że lepiej, żebym się nie uczył, bo co będę robił w szkole. No przecież widzę, Piotrusiu, że spałeś. Roześmiał się tata i chociaż prosiłem, żeby jeszcze mi poczytał, zaprowadził mnie do łazienki. Nie bardzo mogłem zrozumieć, skąd prosiaczek nauczył się pisać. Skoro nawet nie wie, co znaczy i jak wygląda litera A, to tym bardziej nie może umieć jej pisać. Próbowałem. Nie jest łatwo, bo ołówek nie słucha. To skąd by prosiaczek umiał? Oj, Piotrusiu, Piotrusiu, śmiał się tata. Zamiast swojej szczotki do zębów wziąłem szczotkę taty, a jego jest zielona. Przecież twoja szczoteczka jest niebieska. Widzę, że bardzo ci się chce spać. I pomógł mi zdejmować spodnie, bo nie umiałem jakoś odpiąć guzików. Nie wiem, kiedy znalazłem się w łóżku. Poprosiłem jeszcze tatę, żeby mi położył tornister na krześle, tak żebym mógł go od razu zobaczyć, kiedy obudzę się rano.
Tata ucałował mnie i znowu kłuła mnie trochę jego broda, co mu zdążyła odrosnąć od rana. Obiecał, że pojutrze pozwoli mi pomóc sobie przy goleniu, bo jutro wychodzi wcześniej do pracy, jeszcze będę spał. Tata od niedawna ma maszynkę elektryczną do golenia. I już tyle razy prosiłem, żeby mi pozwolił się pogolić. Nie pozwala. Cieszyłem się, że już niedługo jest pojutrze. Tata będzie sobie siedział na krześle, ja wejdę na drugie i będę go golił jak fryzjer. Maszynką elektryczną to mogę. Kiedy drzwi się zamknęły za tatą, wstałem po cichutku i przysunąłem krzesło z tornistrem bliżej łóżka. Bałem się, że Ewa, kiedy się rano obudzi, będzie chciała bawić się moim tornistrem. Ona już umie chodzić i nauczyła się wyłazić ze swojego łóżka nawet przez siatkę. Wszystko mi zabiera. Kiedy zobaczy mój tornister, od razu poobgryza mi paski. Tak jak zepsuła moją torbę konduktorską, którą dostałem na urodziny od babci. Kiedy była mała, zupełnie maleńka, było lepiej. Nie umiała chodzić i wszystko mogłem przed nią schować. I spałem u taty w pokoju. Miałem tam swoją półkę, a teraz przeniosłem się znowu do mojego pokoju, śpię z Ewą i wszystkie moje rzeczy są tutaj i zabawki. Więc muszę przed nią pilnować. Wtuliłem się w poduszkę. Ewka posapywała przez sen, bo miała lekki katar. Kiedy śpi, to nawet ją lubię. Takie niewiniątko. Muszę ją nakrywać, bo ciągle się odkopuje, a okno otwarte jest bardzo chłodno. A w dzień jest nieznośna. Wczoraj stłukła wazonik, bo ściągnęła obrus ze stołu. Dobrze, że się nie pokaleczyła. I nic za to nie miała. Na mnie tata na pewno by krzyczał. Może nawet musiałbym stać w kącie. Ale babcia nie pozwoli krzyknąć na Ewę. Tak ją kocha. Nawet jak pogryzła lalkę, którą kiedyś jeszcze ja się bawiłem, mojego Wojtusia. Także już wcale nie było widać, czy to Wojtuś, czy nie. Babcia się na nią nie gniewała. Wcale go już nie widzę, odkąd Ewa dostała tę dużą lalę z prawdziwymi włosami. Nie dam jej mojego tornistra.